Mili Państwo, ląduję u Państwa w świetlistym spodku, jako że mamy dziś Światowy Dzień UFO na pamiątkę wydarzeń w Roswell w stanie Nowy Meksyk w USA, gdzie 2 lipca 1947 roku UFO miało pecha rozbić się w katastrofie lotniczej. I może sobie rząd Stanów Zjednoczonych tłumaczyć, że to tylko awaria balonu wojskowego. Znawcy pozaziemskich cywilizacji wiedzą lepiej i nikt ich nie przekona. Prasa. Dziennik poranny, czerwiec 1939 roku i mrożące krew w żyłach doniesienie spod winiety pogotowie ratunkowe. O 5 rano zgłosił się na stację pogotowia właściciel restauracji przy Koziej 22, pan Marian Ratajczak, któremu lała się krew z dziąseł pozbawionych trzech zębów. Jak pan Ratajczak wyjaśnił, jeden z gości jego lokalu wywołał kłótnię, w wyniku której uderzył pana Ratajczaka kluczem od bramy tak silnie w twarz, że wybił mu za jednym zamachem trzy zęby. Cóż, kiedyś to robili klucze, dzisiejszym płaskim patentowym nikogo się nawet nie draśnie. Takie czasy. Historia każe nam dzisiaj wznieść się nad poziomy, bo to właśnie 2 lipca 1900 roku odbył się pierwszy lot sterowca zaprojektowanego przez grafa Ferdynanda von Zeppelina nad Jeziorem Bodeńskim w Niemczech. Pilotowany przez samego von Zeppelina sterowiec odbył 18-minutowy lot, wylądował i został odholowany do hangaru. Dwa następne loty próbne odbyły się dopiero w październiku 1902 roku. Wkrótce potem cały program został wstrzymany z powodu wyczerpania się funduszy. Oczywiście do czasu, aż fundusze się znalazły. Sterowce zwane cepelinami poszły tymczasem w zapomnienie, a jeżeli słychać słowo cepelin, to jako część nazwy brytyjskiego zespołu rockowego Led Zeppelin, który zresztą od dawna też nie lata zbyt wysoko. W rok po sterowcach Cepelinach nastąpiło zdarzenie też jakoś tam powiązane z komunikacją. Oto 2 lipca 1901 roku dwaj rewolwerowcy z Dzikiego Zachodu, Butch Cassidy i Sundance Kid, obrabowali w stanie Montana wagon pocztowy na sumę 40 tysięcy ówczesnych dolarów. I też by się o nich nie pamiętało, gdyby twarzy nie dali im w filmie Robert Redford i Paul Newman. I gdyby nie przygrywała im melodia Burta Bacharacha Krople deszczu spadają mi na głowę. Ciekawe, czy tę historię przewidział francuski astrolog i prorok Nostradamus, który oddał ducha również 2 lipca, ale jeszcze w roku 1566. Ale czytelnicy jego przepowiedni raz twierdzą, że jasnowidz przewidział wszystko, a raz, że właściwie nic. To zupełnie jak ze słynnym jasnowidzem z Człuchowa, dodaje sentencjonalnie Wiesław Kot.